Zamierzam się odnieść do wyborów prezydenckich. Swój sukces Karol Nawrocki zawdzięcza polskiej wsi, polskim rolnikom, a w szczególności osoby bardzo szanowane w środowisku rolniczym poparły go. Myślę przede wszystkim o Krzysztofie Ardanowskim, byłym ministrze rolnictwa, który się cieszył wielkim uznaniem na wsi za swoją bezkompromisową postawę wobec piątki dla zwierząt czy napływu zbóż z Ukrainy. A przecież te rzeczy zmontowało jego własne ugrupowanie, a on jednak odszedł na znak protestu. I myślę, że te 200 parę tysięcy głosów Karol Nawrocki zyskał dzięki właśnie posłowi Ardanowskiemu. Szkoda, że prokuratura, idąc za materiałami Prawa i Sprawiedliwości jeszcze przygotowanymi przeciw Ardanowskiemu, podjęła śledztwo przeciwko niemu. Nie chodzi w bardzo wątpliwych to okolicznościach i jest szereg wątpliwości. I zostało to wyciągnięte jako broń przeciwko PiS-owi. Dopiero sąd okaże się, wyrok sądu okaże się, czy Ardanowski postąpił źle. Moim zdaniem nie postąpił. A Donald Tusk zapłacił za swoją nadgorliwość, wyciągając sprawę Ardanowskiego na łamy najważniejszych politycznych tematów. Mam nadzieję, że prezydent Nawrocki doceni działalność Krzysztofa Ardanowskiego, jego niezależność i zostanie on nadal przewodniczącym Rady do Spraw Rozwoju Wsi i Rolnictwa przy prezydencie RP. To by był dobry sygnał dla polskiej wsi. Dziękuję.